Hej, witam, ja dla was już nagrywam, a jest teraz dokładnie szósta pięćdziesiąt dwa, kiedy to nagrywam. Nie wiem, kiedy to wrzucę, ale kiedyś może wrzucę. Może dzisiaj, może teraz. Dobra, nieważne. Wejdźmy konkretnie do czego, do tego, co chciałem was, no, wam powiedzieć. Ogólnie stworzyłem moją, no, no, moją pierwszą mapkę na trzy osoby. Ym, jeśli byście filmik zalajkowali, ściągnęli mapkę, bym był bardzo, ale to bardzo szczęśliwy. A jakbyście jeszcze dali suba, to, to już nie gadać. No ale konkretnie o mapce. Mapka nazywa się Escape the Stone. No wiem, trochę głupia nazwa, ale cała jest ze Stone'a. Oczywiście są jakieś tam dekoracje czy coś, to nawet fajnie mi wyszło. Hmm, w sumie to sami ocencie. Dobra, słuchajcie, jak... Jak wam się podoba mapka, dajcie łapkę w górę. Jak się wam nie podoba mapka, dajcie łapkę w dół. Ale proszę was, nie dawajcie łapki w dół. No ale co tam, to tyle. Chciałbym tylko zareklamować moją mapkę. No i cześć.